Ona powiedziała, odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Za to, że niesie w sobie spełnienie. Spełnienie słowa. Bo słowo zapowiadało zbawienie.
Te słowa padają w tym hymnie, w tej pieśni Magnificat, która jest poskładana z fragmentów Starego Testamentu. Hej, szczęść Boże, witajcie.
Hello.
Kolejna niedziela. <laughs> Hołk. Kolejna niedziela, w którym opowiadamy historie różańcowe. Dzisiaj chciałbym Wojtka wyciągnąć, który kocha Biblię, na takie opowieści, co ma różaniec z Biblią wspólnego. Nie w ogóle, tylko dla ciebie.
No właśnie, i to tak sobie uzmysłowiłem, że myśmy tutaj wydobyli w pierwszym naszym odcinku te kłopoty z Maryją, tego rzekomego bałwochwalstwa, co odziera z chwały Boga poprzez oddawanie chwały Maryi. Nic podobnego. Zresztą, <laughs> jak patrzysz na zdrową maryjność, no to widzisz w ogóle ikonę modlitwy. Zresztą po pierwsze, no to ona powiedziała, odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia.
Tak. Tak.
Tak? Za to, że niesie w sobie spełnienie. Spełnienie słowa. Bo słowo zapowiadało zbawienie.
Też bardzo konkretnie, nie? Że te słowa padają w tym hymnie, w tej pieśni Magnificat, która jest poskładana z fragmentów Starego Testamentu. Nie? Bardzo biblijne. Nie?
Tak, i zarazem to jest pieśń, jak to podkreślają komentatorzy, pieśń ubogich Pana, czyli tych, którzy nie liczą na własne zasługi, tylko na łaskę. To Maryja jest tą, która staje w szeregu tych, którzy liczą na łaskę i wysławia Boże miłosierdzie i wysławia to, że Słowo się ucieleśniło i zarazem kontempluje to ucieleśnione Słowo w sobie. Także po prostu wszystko, czym jest modlitwa, czyli celebracją łaski, miłosierdzia, słowa, spełniania się słowa, kontemplacji tego słowa i plus do tego wszystkiego wytrwałość, nie? Bo to u niej nie jest właśnie jakiś taki przebłysk, nie? Jak to bywa z modlitwą, że ale kurczę, zarąbista modlitwa, nie? No i potem długo, długo nic i na następnym chwała mu, czy wielbieniu z wodzem, <laughs> czy z szóstakiem razem wzięci, nagle, o, znowu to jest, nie?
Tak.
Nie, to po prostu właśnie Kwintesencją modlitwy maryjnej jest wierność Słowu, taka codzienna, i wyrazem tej wierności właśnie jest to powtarzanie dziesiątków, nie?
Nie, ale to też, jakby, nie, jak mówisz sola scriptura, że tak jeszcze się do tego odniesiemy, nie? Że to słowo, że ten hymn, ona cały czas też posługuje się słowem, a i ta właśnie tylko łaska, to też właśnie, nie? Że to jest, ona jest łaski pełna, ale też właśnie, że liczy na łaskę, no, jest wypełnieniem też tego, tak jak przychodzi wtedy, kiedy Jezus, prawda, jest oskarżony, że zwariował, <laughs> przychodzi razem z rodziną i wtedy Jezus pyta, kto jest moją matką, którzy są braćmi, ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają, nie? Czyli cały czas właśnie to Słowo Boże i wypełnienie.
Ja to teraz zobaczyłem, że on mówi, kto jest moją matką, to moimi braćmi, to tam ci, co tak bardzo Maryję poważali, to patrzą na nią z oburzeniem, co on wygaduje, nie?
Tak, tak.
A ona,
Tak.
i się porozumiewawczo puszczają sobie oko, bo to właśnie ona jest tą, która bardziej jest matką słowa poprzez wiarę i przyjęcie słowa niż fizycznie.
<laughs> Tak. Wypełnia, nie? Tak. I to jest też takie spełnienie, to co ty powiedziałeś teraz bardzo pięknie, że to nie jest kwestia od wielkiego dzwonu, czy od czasu do czasu, tylko że to jest wypełnianie permanentne, słuchanie słowa i wypełnianie, słuchanie i wypełnianie, nie?
Zresztą to jest też dla mnie w ogóle, jestem w trakcie lektury książki naszego brata Kongara, Słowo i Duch. I on cudowny robi przegląd tych wszystkich fragmentów Biblii, gdzie Słowo i Duch występują razem.
Mhm.
No to właśnie jak patrzysz na Maryję, to co masz? Masz Słowo i Ducha.
Dokładnie tak, nie?
Nie?
Jednocześnie właśnie to nie jest oddawanie czci Bogu, nie? Czy odbieranie czci Bogu, tylko jest ten moment taki, a nasza siostra w wierze, która naprawdę słuchała Słowa Bożego, wypełniała, żyła nim.
Odbieranie.
Dla mnie to się przekłada też w tajemnicach, nie? Ja sobie przypominam właśnie tą moją modlitwę z nowicjatu też, właśnie kiedy nie wierzyłem w Maryję, mówiłem te trzy części różańca i to, co mnie jakoś zadziwiało też, myślę, że to jakoś były natchnienia Ducha Świętego, że czytając też Biblię, nagle widzę, no ale przecież są też inne tajemnice, że w tych tajemnicach, które są podane w części radosnej, bolesnej i chwalebnej, nie wypełniają się wszystkie fragmenty słowa, nie? Więc zacząłem tam spontanicznie układać inne tajemnice, takie, które wypływają ze Słowa Bożego.
No i podsłyszał o tym święty Jan Paweł II i dołożył te części światła.
<laughs> Ale właśnie te części świata, ja tylko z tych wszystkich nie modliłem się tylko ustanowieniem Eucharystii.
I papież mówi, co to Nowak będzie wymyślał nowe tajemnice, a ja nie?
No tak.
No i jak? I ciach.
Ale rzeczywiście te tajemnice właśnie ich chrztu i właśnie i głoszenia Słowa Bożego, jak na kaznodziei przystało, wzywanie do nawrócenia i przemienienia na górze Tabor.
No.
Ja to wszystko jakoś tam omadlałem w tym różańcu, pamiętam. I w ogóle potem, jak się dzieliłem w takich czy innych grupach, właśnie takim pomysłem, żeby brać też tajemnice po prostu z Biblii i żeby się modlić na różańcu, rozważając te konkretne tajemnice, tak jak właśnie mówiliśmy w poprzednim odcinku, żeby odkrywać, poznawać Boga, żeby poznawać Królestwo Boże, siebie też w tym, że w przestrzeni tej modlitwy różańcowej można to robić. Więc Biblia tu jest nieodzowna, Maryja jest taką mistrzynią właśnie czytania i wypełniania Biblii, więc z nią razem właśnie po dominikańsku, według tej tradycji modlitwy z Maryją, właśnie, że modlimy się z nią, która jest właśnie pełna łaski, modlimy się
I zasłuchana w słowo, nie? Bo to jest właśnie sekret tej modlitwy, że mówisz na głos, wsłuchany w słowo.
tak. I otwarty, przyjmujący łaskę, żeby się wypełniała w tobie i przez ciebie w tym świecie. Nie? Modlimy się teraz dziesiątką w niebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Nie? Tego nie ma w Biblii. <laughs>
No jest w Apokalipsie.
W jakich intencjach? No właśnie, żebyśmy to też odkrywali, co ona odkrywała jako jej dzieci też, nie? Spod krzyża. Właśnie to jest matka twoja, to jest syn twój. Żebyśmy ją brali do siebie, żebyśmy ją brali też do naszej modlitwy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym,
którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Dziękujemy Wam za dzisiaj. <laughs> Za tydzień już ostatnia odsłona. Czytajcie Biblię razem z Maryją, tak mi jeszcze przychodzi do głowy.
Tak.
Ona może być rzeczywiście w tym czytaniu pomocna.
Amen.
Trzymajcie się z Bogiem.
Z Bogiem.